Siedzi teraz już koziołek, co miał ksywkę swą Matołek. Ile przygód w życiu przeżył, nikt by nawet nie uwierzył. Bierze go na wspominanie i nad życiem rozmyślanie. Czy to wszystko dobre było, czy to by się powtórzyło? Myśli sobie nasz, po co było mu to wszystko? Zdrowie i szmat życia stracił, lecz się na tym nie wzbogacił. Dziś ma bóle w całym ciele, no i traum zostało wiele. Wszak wciąż życie ryzykował, swe zasoby zużytkował, a do tego gorsze jeszcze, nikt historii słuchać nie chce. Teraz młodzi w telefonach jego widzą w zabobonach. Ech, cóż zrobić, kozioł rzecze, życie moje się dowlecze. Widać trud mój nadaremność, me sukcesy pójdą w ciemność. Zamiast leżeć sobie w trawie, ja walczyłem w mojej sprawie.